Dzień dobry, odpowiedzi bez ograniczeń. Kolejne spotkanie przed nami i zapraszam Cię do odpowiedzi na kolejne ważne pytanie, które, jak już zdajesz sobie pewnie sprawę, powiązane jest z tymi pytaniami, które były wcześniej. Dlatego tak ważne jest, żebyś odpowiadał sobie na te pytania, które w tym cyklu się pojawiają, aby zrobić krok do przodu w swoim życiu. Rozmawialiśmy o Twojej odpowiedzialności. Rozmawialiśmy o tym, czy jest jeszcze ktoś, kogo obwiniasz za swoje życie. Jeżeli tak jest, to ważne pytanie do Ciebie na dzisiaj. Komu potrzebujesz wybaczyć? Co potrzebujesz sobie odpuścić? Komu potrzebujesz wybaczyć? Komu potrzebujesz przebaczyć pewne rzeczy, pewne zachowania, pewne schematy, bo być może to właśnie Ty jesteś tą osobą. Pomyśl o tym. Jeżeli potrzebujesz wsparcia, to ja oczywiście jestem. Napisz do mnie kontakt małpa szymecka katarzyna kropka p l. Być może zechcesz przejść ze mną przez swój indywidualny proces transformacji. Zapraszam Cię bardzo serdecznie, a my widzimy się na kolejnym spotkaniu. Do zobaczenia.